Hej, hej ludziska, tu mówi Pozytyw i to jest kolejny odcinek coś tam, coś tam. Dobra, mniejsza, nie mam, nie wiem, wymyślicie coś. O, z życia Pozytywa może być lepiej. <laughs> Coś, jakiś zawsze nazwa. Tak, pierwsze pytanie, czy chcecie, żebym zrobił inny kanał, ale tylko dla live'u, że tam będę na przykład live'y robił na tamtym kanale i na przykład będziecie mogli pisać, ja bym odpowiadał i bym grał ewentualnie w jakieś gry, czy nie? Piszcie, jeżeli chcecie, bo ja nie wiem, bo ja bym zrobił, mogę coś takiego zrobić. Dobra. Druga sprawa. To będzie taka seria, jak kiedy będzie mi się chciało i będę miał jakieś w ogóle coś tam, coś tam. A że pytań żadnych nie mam, więc zrobię taki jedno na razie, jak jedną odcinkowy serię z życia Pozytywa. Opowiem wam parę rzeczy o mnie i po prostu stwierdziłem, żeby coś o sobie opowiedzieć, jeżeli mnie oglądacie, to żebym powiedział coś o sobie, bo nie wszyscy mnie może znają dobrze, w ogóle może mnie nie znają, co niektórzy i wiecie. Tak, to może zacznijmy, tak? Dzisiaj opowiem wam dwie ciekawostki w moim życiu, jaki ja jestem. Jestem napalonym motocyklistą, który bardzo kocha motocykle. Najbardziej turystyczno-sportowe i sportowe ewentualnie. Sam mam w domu turystyczno-sportowego Yamaha Diversiona, takiego jak na tapecie w poprzednim filmiku. Tylko że na nim nie jeżdżę, jeżdżę na nim tylko jako plecak. Plecak to znaczy pasażer. Tak, takie sprostowanie. Tak. Druga rzecz, lubię bardzo żeglarstwo i chodzę do Ochotniczej Straży Pożarnej w Wolinie. Tak. Dobrze mówię? Tak, w Wolinie. <laughs> Nie, sorry, ale ja taki jestem dzisiaj chory, więc sorry, że jak będę kaszlał albo coś. <coughs> Dobra. To była druga ciekawostka. No i dobra, trzecia będzie. Bardzo... <laughs> Ja pierdolę. Bardzo lubię grać w gry takie jak Battlefield 3, Call of Duty 2, Gothic Trójka, Neverwinter, Twierdza, taka gra stara, Neverwinter, mówiłem, na PC, a na PSP to wszystkie gry, jakie są fajne, głównie tylko strzelanki.
No i Wolf Teama na PC lubię. Więc okej. No i dobra. Tak, jeżeli będziecie chcieli, to piszcie pod filmikiem, z tym kanałem najbardziej mnie ciekawi, czy będziecie chcieli, tak. Założę Aska, wyślę wam, czy mam założone? No nie wiem, zaraz zobaczę. Aska założę, no. I pytania na Asku będziecie mogli mi też zadawać na luziku. Więc trzymajcie się. Mówił Pozytyw, to były ciekawostki o pozytywie. Na razie. Ja.